Witajcie w mojej bajce, gdzie z kepsem wam zatańczę i pięknie wam zaśpiewam, jak kepsy robić trzeba. Tu wszystko jest możliwe i mięso jest prawdziwe i smak ci powie o tym, że tu najwyższe loty. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. I ja was zapraszam serdecznie dzisiaj bajkowo, Malczewskiego dziewięć przez jedenaście lub na dowóz dzwońcie, zamawiajcie. Pa! Witajcie w mojej bajce, gdzie z kepsem wam zatańczę i pięknie wam zaśpiewam, jak kepsy robić trzeba. Tu wszystko jest możliwe i mięso jest prawdziwe i smak ci powie o tym, że tu najwyższe loty. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. I ja was zapraszam serdecznie dzisiaj bajkowo, Malczewskiego dziewięć przez jedenaście lub na dowóz dzwońcie, zamawiajcie. Pa! Witajcie w mojej bajce, gdzie z kepsem wam zatańczę i pięknie wam zaśpiewam, jak kepsy robić trzeba. Tu wszystko jest możliwe i mięso jest prawdziwe i smak ci powie o tym, że tu najwyższe loty. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. I ja was zapraszam serdecznie dzisiaj bajkowo, Malczewskiego dziewięć przez jedenaście lub na dowóz dzwońcie, zamawiajcie. Pa! Witajcie w mojej bajce, gdzie z kepsem wam zatańczę i pięknie wam zaśpiewam, jak kepsy robić trzeba. Tu wszystko jest możliwe i mięso jest prawdziwe i smak ci powie o tym, że tu najwyższe loty. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. I ja was zapraszam serdecznie dzisiaj bajkowo, Malczewskiego dziewięć przez jedenaście lub na dowóz dzwońcie, zamawiajcie. Pa! Witajcie w mojej bajce, gdzie z kepsem